W prostokącie o obwodzie 98 cm stosunek długości sąsiednich boków wynosi 2 do 5. Oblicz pole tego prostokąta. Narysujmy sobie taki prostokąt. Jeżeli mamy informację, że stosunek długości boków wynosi 2 do 5, to możemy zapisać, że jeden bok ma długość 2x, natomiast drugi 5x. Pamiętaj, jeżeli w jakimkolwiek zadaniu masz informację, że coś jest w jakimś stosunku do czegoś, to możesz zapisać to przy pomocy xów. Skoro jeden bok ma długość 2x, a drugi bok ma długość 5x, i skoro wiemy, że obwód ma długość 98 cm, to możemy ułożyć z tego równanie. Wiemy, że obwód liczymy w ten sposób, że dodajemy do siebie wszystkie boki danej figury. Tak więc w naszym przypadku mamy 2 razy bok długości 2x, dodać 2 razy bok długości 5x i wiemy, że ten obwód powinien wyjść 98 cm. Tak więc 2 razy 2x to będzie 4x, dodać 2 razy 5x daje nam 10x, równa się 98 cm. 4x dodać 10x to będzie 14x, równa się 98 cm. Podzielmy sobie teraz to równanie na 14, żeby obliczyć, ile wynosi x. Jeżeli podzielimy to przez 14, to wyjdzie nam, że x wynosi 7 cm. Polecenie mówi, że musimy obliczyć pole tego prostokąta. Skoro mamy już długości boków, a są to 2 razy x, czyli 2 razy 7 cm, czyli 14 cm, i 5 razy 7, czyli 35 cm, to z łatwością obliczymy pole tego prostokąta. Pole liczymy ze wzoru a razy b, czyli bok razy bok. Tak więc pole naszego prostokąta to będzie 14 cm razy 35 cm. Możemy to wymnożyć pisemnie i wyjdzie nam wtedy 490 cm2. I to jest nasza odpowiedź.